Puk, puk, kto tam? Swój, to znaczy ptasia grypa. Właśnie, właśnie, ptasia grypa puka do niebios bram, czyli do naszego kraju. Mamy ptasią grupę, będzie ptasia grypa. Zarazki znajdują się już w pobliżu naszej granicy, ale jeszcze po niemieckiej stronie. To było do przewidzenia, dlatego od jakiegoś czasu trwają w Polsce gorączkowe przygotowania na nadejście ptasiej grypy. Na przykład w Małopolsce. W ramach ćwiczeń ochronnych przed zarazą, zalecanych przez Unię, służby weterynaryjne próbnie zagazują około 100 sztuk drobiu. Odkręci się kurki i zagazuje się kury. Stanie się to 27 marca, akurat w imieniny Lidii. Cieszysz się, Lidka? To dobrze, bo o nasze bezpieczeństwo chodzi. Ale ekolodzy, a takich ostatnio nie brak, buntują się, że zwierzęta traktuje się jak rzeczy. No, tyle kur się codziennie zabija, oni się dopiero teraz buntują. Poza tym przesadzają ekolodzy, rzeczy się nie gazuje. Ekolodzy powinni być zadowoleni, drób zostanie potraktowany jak ludzie. Niedługo ekolodzy zaczną protestować przeciwko gotowaniu jaj żywcem. Ale na razie pytają, czy rozważono alternatywne sposoby ćwiczeń. Oczywiście nie rozważono, ale takie ćwiczenia są. Można zagazować kaczki gumowe, albo można narysować kury na kartonie i w ramach przedgrypowych manewrów spalić na gazie 100 arkuszy papieru z narysowanym drobiem, aby obniżyć koszty ćwiczeń. Kury mogą narysować dzieci w przedszkolach. Służby weterynaryjne jednak uspokajają, te 100 czy 200 kur, które mają być zagazowane, to będą kury niekonsumpcyjne, kury chore, cytuję, i tak przeznaczone do utylizacji, no, czyli sprzedaży w supermarketach. Tylko czy oni muszą te bidne, chore kury gazować? To budzi skojarzenia. Nie lepiej ogłosić, że się je rozstrzela? Mniej protestów będzie.